Kolejna rodzina i przedstawię Wam osoby. To jest najstarsza córka, ona ma 11-12 lat, nazywa się Oliwia. To jest syn najmłodszy, nazywa się Maciek i ma 5 lat, chodzi jeszcze do przedszkola. Tutaj jedziemy tylko na dół. Boże, dobra. To jest mama Małgorzata, ma 38 lat. Tak wiem, urodziła w wieku 26 lat. No, on jest o 3 lata starszy. Nie, co? On ma 40 lat i tak to jest cała rodzina. Ta, mogę taki spoiler dać, że ona będzie niedługo w ciąży. Tu tak wygląda ich dom. Jest bardzo dużo rzeczy. Tamta rodzina, którą zazwyczaj z Martyną, z Nataszą, z Joanną, z Grzegorzem i z Marią. Oni się przeprowadzają, ja się nie przeprowadzam. Boże. Dzwonią znowu. Dobra. Więc zaczynamy historię. Dobra, to kiedy jedziemy? Co się tutaj... Telewizor się nam zaciął trochę. Dobra. Kiedy jedziemy dzisiaj na obiad? No już byliśmy. A. Ja idę przypomnieć Oliwii, że ma jutro sprawdzian z matematyki, żeby się pouczyła i jej pomogę. No. Tu, gdy jedziemy, to chcę wam powiedzieć, że mama jest dobra z angielskiego, z matematyki, a tata jest dobry ze polskiego i z historii. Też jest trochę dobry z niemieckiego, ale to się potem przyda. Ty nie miałeś nic tego? Nie. Plecak gdzie masz? Nie wiem. Jak nie wiesz? Pewnie na dole. No. Nie wiesz, nie wiesz. Pamiętaj, że masz jutro sprawdzian z matematyki. No wiem. A jutro masz piórnik, musisz wziąć? Nie, bo jutro nie będziemy nic pisać. Po prostu jest taka lekka wycieczka. Na pierwszą lekcję po prostu piszę sprawdzian. Mam wziąć ołówek albo długopis. Jadę od razu też na wycieczkę. No to weź sobie, nie wiem. No dostaniemy, ja się pouczę, pomożesz mi.
No. Idziemy do salonu czy tu? No tutaj się pouczymy. Tu mam książki do czytania. Tu mam książki do czytania, tak sobie zrobiłam. Dobra. Ja ci będę się cię przepytam, bo ty masz z czego? To jest akurat to najłatwiejsze, bo to jest dzielenia i mnożenia do 100. Znowu? No, takie przypomnienie. Ja cię przepraszam, kotku. Chodź tu. Dobrze, dobra. 3 razy 3, 9. Dobra. 6 razy 6, 36. Tak. A 32 podzielone przez 4, 8. Dobrze. Jeszcze tutaj cię przepytam z 5 razy 3, 15. 8 razy 8, 64. Dobrze. No, jeszcze tu jest dziesiątek, to 30 podzielone przez 10, 3. A dajmy 8 podzielone przez 4. Podzielone to 2. Dobrze. To są te takie przypominające. No. Co jutro ubierasz? Nie wiem, muszę tak się wygodnie ubrać. Jutro piszę ten sprawdzian i muszę być elegancko, bo to jest sprawdzian z tym quizem takim, ale też mam wycieczkę, więc by ubrałam tą sukienkę, to co mamie za bardzo by mogła. Chciałam ubrać tą bluzę, ale mówię, że jeszcze to by mogłam ubrać, bo to jest dosyć takie. To lubię jeszcze to, bo to jest takie dosyć wygodne, ale nie eleganckie. A nie miałaś ty takiej swojej torebki? No ale to nie jest jakoś wygodne tak, żeby mogłam tym jakoś tak coś iść. No dobra. Zastanów się, w czym idziesz. No pójdę chyba jednak w tej torebce. Tu mam rzeczy i w tym by poszłam, bo to jest eleganckie. Albo w tym. Jeszcze to by mogłam wziąć. To weź, bo to jest... No to jest mega wygodne. To bardzo lubię. Sukienka tu. To sobie... A to sobie w środę ubiorę. Mhm, dobra. Pyk.
Pyk, pyk i tutaj pyk i pyk. Idź spać. Ja się spakuję już. Pan tylko mówił, że mamy zabrać jakąś coś, żeby nam nie było nudno. I ja by sobie wzięłam książkę tego. Nie Rodzina Monet ja nie czytałam, ale dużo z mojej klasy dwie osoby czytały, mówią, że to jest takie super, ale nie. Ja sobie wezmę, jak to się nazywa? Persiego. No, spoko. Gdzie jest Percy? To jest ta książka, bo ona się łączy z innymi. Wezmę sobie Persiego. Telefon możemy. A gdzie wyjdziecie? Jedziecie? Tam do jakiegoś... Nie galerii, tylko... Do jakiegoś pana, gdzie on tam, do dwóch, nie pana, tylko dwóch pań, one tam będą nam przedstawiać różne rzeczy. Aha. Telefon jeszcze będę używać. A tam jesteście na nocowaniu? Nie. Kolejna wycieczka to będzie na nocowaniu. Tam jedziemy do jakiejś, nie wiem, nie pamiętam do kogo. Zamówili. Tabletu nie biorę. Uszykuj mi więcej kanapek. No, uszykuję ci. Dobra. Na chwilę pójdę po jakieś rzeczy. Ja już schodzę na dół. No to czekaj, ja też zejdę. To chodź. Jedzie do tego z podstawowej gry. No do tego. Do tego wieżowca, a ta wycieczka, gdzie będzie spała, to będą jechali. Oni będą spali w szkole. Po prostu gdzieś sobie pójdą. Dobra. Zrobiło się, naprawiłem. Ej, zawsze myślałam, że to się... A, bo to jest do tego, a ja my tego sobie tu wezmę. Tu będę miała picie, tu mam książki i biorę sobie chyba ten długopis. I nie wiem, czy wziąć ten mini zeszycik, czy nie. Dobra, nie biorę.
Ale się mega stresuję jutrzejszym dniem. Wlejesz mi już, bo no to trochę będzie. Ja tu będę brała po prostu rzeczy z tego, będziecie widzieć. Bo ja nie, po prostu się boję, że będę miała za dużo. Dostanie butelkę, wleję tutaj jej herbatę i po prostu u góry już ma butelkę, znaczy sok i taki sok ci wleję. No, one różowe? Mhm. Kanapki ci już uszykować, no bo za 2 godziny 17, nie 17, tylko tego 18. Ale jest na razie jeszcze jasno. Co ja gadam? Zrobimy jej dwie kanapki z kurczakiem. Damy jej taką czekoladę, chipsy, sok, jak się by ktoś uczepił, że nie ma nic zdrowego. Sobie spakujesz rano. No, pamiętaj, że kanapki ci chowam do lodówki, sok też. Czekoladę ci też chowam, tylko chipsy z arbuzem ci nie chowam. Dobra, dobra. Przepraszam, jak coś słyszycie, że otwieram, ale się bawię. Dobra. Ja sobie zacznę dalej oglądać. Będziemy mieli trochę przejścia, więc tak.